Czujesz zimne?
Mhm.
Kochani, zbliża się 29. finał WOŚP-u. Borkoś postanowił, że wystawi charytatywną aukcję. Będziemy mogli, kochani, zobaczyć ciekawe miejsca na Pradze Północ, tam gdzie dyżuruję. Będzie to naprawdę ciekawie spędzony czas. Oczywiście to, co najważniejsze, będziecie mogli wziąć udział w patrolu. Firmy, które chciałyby zalicytować w tej aukcji, też zapraszam. Będę mógł podjechać później pod taką firmę, która wygra licytację, czy zrobić pokaz ratownictwa, czy przedstawić motoambulans. Jestem wtedy do dyspozycji. Osoby, które nie planują wzięcia udziału w aukcji, prosiłbym, by udostępnili ten materiał, by zatoczył on coraz szersze kręgi i by chętnych było więcej. I kiedy to miało miejsce?
No z 15 minut temu.
15 minut temu, tak? A co, nierówno stanęłaś?
Ogólnie to noga mi się tak i tak poszło.
A, dobra. Zaraz zobaczymy. Czyli poza tym nic więcej się nie stało, tylko ta nóżka, tak? Dobrze. I która to jest? Prawa? Mhm. Dobrze. Już zakładam rękawiczki, zaraz rozsznurujemy buta i zobaczymy, co z tą nóżką. Aha. Tam się oprzyj normalnie o motocykl. Dobrze, że masz buty za kostkę, to one już będą w pewnym stopniu formą unieruchomienia.
To właśnie. Mhm. Mhm.
Ja je rozsznuruję troszeczkę bardziej, to one w tym momencie będzie łatwiej nam później założyć buta z tym unieruchomieniem bandażem elastycznym.
Okej. Mhm.
Dobra. W którym miejscu się najbardziej boli?
Prawie tu coś jest.
Tutaj. Tu, dobra. Okay. Troszeczkę ci to znieczulę to miejsce, dobrze?
Mhm.
Nawet biorę palcami, to taki czuję ból bardzo.
Jeszcze raz.
Tak właśnie nawet palcami ruszam coś.
Czujesz zimne?
Mhm. Oby to tylko nic poważnego nie było.
Daj nóżkę.
Mhm.
Troszeczkę mniej powinno teraz to, mniej to boleć. Jak masz zamrożone i jeszcze to jest ze środkiem, plus unieruchomienie. Dobra. Daliśmy radę?
Mhm.
Może i dobra, no ale będziemy sznurować. Jak tak sznuruję, boli?
Troszkę.
Dobra. Zobacz jak.
O, od razu lepiej.
Jeszcze raz.
Od razu lepiej.
Lepiej, tak?
Mhm.
Pytanie jest takie, czy teraz chcesz jechać gdzieś do domu, tak? Czy do mamy, czy do szpitala?
No właśnie chyba do mamy pojadę po prostu.
A daleko mama mieszka?
Mama pracuje 10 km stąd, więc ewentualnie powiedziała, żebym taryfę wzięła i podjechała.
Aha. Dobra. Czyli najlepiej, żeby ta taryfa gdzieś tutaj najbliżej, gdzie stoją taryfy.
No po prostu podjadę tam sobie, to tak samo. Dobra, to właśnie tylko wyślij adres. Zobacz sobie ile. Dobra, proszę pani. Dodatek SMS. Dobra, dzięki. No, chodź, proszę. No, tam szkoda. Kilometrów.
Dobra.
Dzień dobry, można?
Dobra.
Dziękuję bardzo.
Jak będziesz chciała zobaczyć z tego relację, tylko ciebie nie będzie widać, to sobie w YouTubie wpisz Borkoś. Bo ja jestem wolontariuszem i jeżdżę, pomagam ludziom.
Mhm.
Dziewczyna sobie skręciła nogę, ja jej unieruchomiłem, jakby pan do mamy mógł ją zawieźć, dobrze? Dziękuję.
Jak powie mi, gdzie mama jest, to zawiozę.
Okej.
Tak, miłego dnia życzę pani i zdrowia życzę.
Dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo, trzymajcie się, hej. Jak widzieliście, można odciążyć system ratownictwa. Skręcony staw skokowy nie jest od razu wskazaniem do wołania ambulansu, tym bardziej, że osoba ta już ten stan wcześniej miała. Moja pomoc polegała na unieruchomieniu tego stawu bandażem elastycznym oraz wcześniejszym znieczuleniu poprzez spsikanie odpowiednim sprayem, który ma właściwości przeciwbólowe i zamrażające. Pamiętajcie tylko, by preparatem tym nie psikać zbyt bliskiej odległości, żeby nie dochodziło do miejscowego odmrożenia. Widzicie, kochani, interwencje są różnego rodzaju. Od tych poważnych, takich jak zatrzymania krążenia czy potrącenia, do tych mniej, tak? Dzięki temu, że byłem tam, mogłem odciążyć system ratownictwa. Dziękuję Wam za to, kochani, że jesteście z Borkosiem, za subskrypcję, za komentowanie kanału, a także za wsparcie finansowe, szczególnie też patronom, dzięki którym działanie mojego motoambulansu i moje jest możliwe. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam Was, bądźcie bezpieczni.